Witam Państwa serdecznie, witam na kanale wszystkie bliźnięta, które na mnie czekają. Jest mi miło, fajnie, że jesteście tutaj ze mną cały czas. Pewnie czekaliście, co teraz się wydarzy w Waszym życiu w tym tygodniu. No i właśnie dla Was tutaj coś takiego też przygotowałam na ten tydzień. Na pewno powiem też dla wszystkich 50+. Także dużo będzie o miłości. No i zobaczymy, co tutaj nam wyjdzie w tym tygodniu fajnego. Więc zaczniemy, co będzie w finansach, w pracy, w edukacji na ten tydzień dla Was wszystkich. Zobaczymy, o, co tarot nam powie. Tutaj wylatują sobie karty. Same monety. Dla bliźniąt to jest bardzo dobry czas. Jeśli chodzi o sprawy finansowe, to jest rewelacja. Widać, że sytuacja finansowa będzie bardzo dobra. Widać, że jeśli staracie się o pracę, o lepsze stanowisko, to też widać tutaj, że osiągniecie to, co chcecie. Widać też, że wszystko będzie się kręciło wokół Was, wokół pracy, natomiast osoby, które mają edukację, to widać, że wszystko jest na dobrym poziomie, na dobrej drodze i nic złego się dla Was tutaj nie wydarzy. Więc nie powinniście mieć jakichś obaw, że coś nie tak, coś się nie uda. W ogóle pozytywne nastawienie do życia, no to jest pozytywne rzeczy, które się wydarzają. Jeśli negatywnie myślimy, to są negatywne rzeczy. Ale zobaczymy teraz w finansach, w pracy dla wszystkich 50+ osób spod znaku bliźniąt. Zobaczymy, co tu mamy. I tu jest pokazane, że powinniście zachować fundusze, zachować pieniądze, bo jest pokazane, że jeśli będziecie wydawać, ponosić jakieś wydatki w tym tygodniu, to będą nieprzewidziane straty. Więc nie warto po prostu inwestować, nie warto też coś poważniejszego kupować, coś, z czego można zarobić, też nie warto po prostu inwestycji robić albo wybrać każdą następną, kolejną, nie tą, która wpadnie jako pierwsza do głowy. Widać też, że będzie troszkę zmęczenia dla Was, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, osiągnięcia jakieś nawet naukowe, bo też niektórzy z nas, i mężczyźni, i kobiety nawet w tym wieku też potrafią się czegoś uczyć, potrafią się kształcić, są różne kursy, więc być może ktoś z Was z takich korzysta i tu jest pokazane jak najbardziej, że Będzie to dla Was troszkę taki męczący czas i należałoby to dobrze przeanalizować, przemyśleć, zanim podejmiecie jakąś taką decyzję o tym, żeby dalej się rozwijać zawodowo pod względem nauki. Dobrze, teraz zobaczymy, pomyślcie sobie coś. Na koniec będzie też coś ciekawego. No ale teraz sobie pomyślcie, co byście chcieli dostać, na co oczekujecie i zobaczymy, czy Wy to dostaniecie. Czy jest coś takiego, na co oczekujecie? Zobaczymy, co tu jest. No i tu jest pokazane, że tak, otrzymacie to, na co oczekujecie, ale musicie się liczyć z tym, że trzeba będzie troszkę na to poczekać. Nie będzie to w tym tygodniu, ale będzie to w ciągu miesiąca, więc być może do końca tego października albo po prostu jeszcze początkiem listopada. Ale widać, że to, na co oczekujecie, otrzymacie, tylko nie w takim czasie. I zobaczymy, czy dostaniesz to, na co oczekujecie, dla wszystkich 50 plus i więcej. No i tu jest pokazane, że tak, jak najbardziej otrzymacie. I tu jest pokazane, że w wyznaczonym czasie przez siebie, więc to Wy macie ten czas, który sobie wybrałyście, wybraliście. I w tym czasie to, na co oczekujecie, o czym pomyśleliście w tej chwili, no to jest tutaj pokazane, że to powinniście dostać, więc trzeba o tym myśleć, to wtedy to przyciągniecie automatycznie też, bo to dużo też od tego zależy, od naszego umysłu. Dobrze. Teraz powiem coś o miłości. Na pewno. Zobaczymy, czy on, ona wyzna Wam prawdę. Jeśli oczekujecie jakiejś odpowiedzi, chcecie jakąś rozmowę przeprowadzić z partnerem, z partnerką i nie wiecie, czy to zrobić, czy nie zrobić, no to zobaczymy. Zobaczymy, co tu będzie. I tu jest pokazane, że jak najbardziej wyzna prawdę, chociaż będą jakieś ukrycia, będą też słowa, może zdarzenia, o których nie będzie chciała ta osoba mówić. I tu jest pokazane, bo będzie bała się zakończenia relacji, zakończenia związku, więc no, nie będzie to korzystne, więc no trochę wszystkiego nie powie.
Więc jeśli oczekujecie, że powie prawdę, to to, co powie, powie prawdę, ale niektórych rzeczy nie będzie chciał, chciała mówić. Zobaczymy, czy wyzna Wam miłość. Niektórzy na to czekają, pytają się, a kiedy będą zaręczyny w kartach, pytają się też, czy on mnie kocha, czy nie kocha. No to właśnie zobaczymy, czy Wam wyzna miłość, ale jeśli chcecie taki rozkład indywidualny dla siebie, żeby wiedzieć, czy kocha, czy chcecie podjąć jakąś decyzję, jesteście przed jakimś wyborem, no to oczywiście możecie zawsze wejść do mnie na stronę. Zawsze macie pod każdym filmem link strony i tam możecie skorzystać z wszelkich wróżb, które sobie zamówicie, wybierzecie sobie czas realizacji i my wtedy dla Was oczywiście to zrobimy. I będziecie mieli rozwiane wątpliwości. No ale zobaczymy tutaj, czy on, ona wyzna miłość ogólnie dla wszystkich bliźniąt. I tu jest pokazane, że tak, jak najbardziej. I tu jest pokazane, że będzie chciał, chciała ukrywać tą relację, więc no, miłość wyzna, wszystko ok, ale widać, że ta relacja mogłaby być ukryta i tu jest pokazane ze względów edukacyjnych, więc nie wiem, co to ma na celu, może po prostu musicie się uczyć, żeby być dopiero w tej relacji, czy jak, nie wiem. W każdym bądź razie no tu jest pokazane, że przez naukę trzeba troszkę na razie ten związek ukryć, ale powiedzą, że kochają. Zobaczymy, czy w takim razie on, ona zrobi to, na co Wy oczekujecie. Czyli dajecie jakieś zadanie w tym tygodniu i zobaczymy, czy to zadanie będzie wykonane przez tą osobę, której to zadanie polecicie. No i jeśli to będzie zadanie związane z dziećmi, jakimikolwiek, czy partnera, partnerki, czy waszymi, czy coś, no to jest pokazane, że tak, jak najbardziej będzie to ważne i tu jest pokazane, że zrobią wszystko, co możlicie i to, o co poprosicie, więc jest to dla Was taką dobrą informacją. Zobaczymy teraz, czy poznacie kogoś nowego. A są osoby, które są w relacjach, ale wolą zmienić. O, sama karta wyszła. <laughs> Niech tak będzie. Tu jest pokazane, że jak najbardziej ustrzelicie sobie jakąś nową miłość, więc osoby, które chcą być w nowej relacji, w nowym związku, no to tu widać, że przed Wami wspaniały okres. O, karty same wylatują. No niesamowite. No muszę wybrać chyba te dwie, skoro one tak sobie wyleciały. No to dla bliźniąt je weźmiemy, wyjątkowo dwie.
I tu jest pokazane, że osoba będzie z zagranicy. Także poznacie kogoś, kto mieszka za granicą. Albo nie urodził się w kraju, w którym Wy mieszkacie. To też tak oznacza. To tak tutaj widać. Zobaczymy teraz z takich kart kwiatowych, co on, ona chciałaby Wam przekazać. Dla Was wszystkich najpierw sprawdzę, co on, ona chciałaby Wam przekazać. Wiem, że odwracałem uwagę od Twojego bólu. Czyli jest osoba, która odwracała uwagę, jak Was coś było, byliście skrzywdzeni, jak widzieli, że wycierpiliście, że nie wiedzieliście, jak to zrobić. Czasami ludzie zauważają błędy w relacjach, nie tylko w relacjach. I tutaj jest właśnie to pokazane, więc to też ma istotne znaczenie. Ale zobaczymy, co on, ona chce przekazać dla wszystkich 50 plus i więcej. Zobaczymy. Nadszedł czas, abym wyzdrowiał. I tutaj to dotyczy również wyzdrowienia umysłu naszego, bo czasami po prostu niektórzy mówią, no jak ty możesz tak myśleć, ty masz chory umysł w ogóle, to są chore myśli. No tak, i tu chodzi o takie wyzdrowienie, więc to chcieliby Wam przekazać, że już zrozumieli, że już nadszedł czas, aby po prostu coś zmienić w sobie, żeby nie zachowywać się takim chorym zachowaniem w stosunku do Was. To tyle co z tych kart. No i oczywiście nie zapominajcie mnie subskrybować, pisać do mnie. Też możecie, jeśli chcecie indywidualne jakieś tam rozkłady. No i również też nie zapominajcie <laughs> zostawić dla mnie lajka czy komentarz. Jest to dla mnie bardzo miłe i fajnie się czyta na koniec dnia pracy. Zobaczymy teraz z kart Oracle, jakie macie przesłanie na ten tydzień i szczęśliwą liczbę powiem. Więc przesłanie jest, że Wasza relacja wejdzie teraz na wyższy poziom, będziecie mieli więcej czasu dla siebie i nawet gdybyście mieli ten więcej ilość tego czasu, to nie pożytkujcie to na coś innego, tylko właśnie na relację, na rozbudowanie tej relacji. Wasza liczba szczęśliwa na ten tydzień to jest 27. No i wszelkie kombinacje tej cyfry, czyli też jest i Cyfra 9, cyfra 2, cyfra 7, więc tak bym to ujęła na ten czas. Więc myślę, że będziecie zadowoleni z tego, co wydarzy się w Waszym tygodniu. No i oczywiście dziękuję Wam ślicznie za uwagę, jest mi bardzo miło. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu.